Dzień dobry. Dzisiaj mamy szczególny dzień, 8 marzec, Dzień Kobiet. Więc ja dzisiaj przyszłam z takim małym prezentem dla wszystkich kobiet. Chciałam przeczytać Wam kawałek książki, która miała ogromne znaczenie. Była dla mnie w pewnym momencie mojego życia bardzo ważna i dała mi inne spojrzenie na siebie, na swoją kobiecość. I chciałabym się dzisiaj fragmentem tej książki z Wami podzielić. Przeczytam Wam fragment, który dzisiaj, przeglądając tę książkę, tak jakby właśnie trafił. I pamiętam, jak to czytałam, nawet mam to pozaznaczone fragmenty, że było to dla mnie bardzo ważne. A więc dzisiaj w ramach naszego święta chciałam się podzielić z Wami. To jest książka o kobiecości Chameli Gad Ardagh, jeżeli dobrze czytam jej nazwisko. Ta książka jest przewodnikiem dla kobiet, tak? Dla kobiet, dla przebudzonych kobiet, dla kobiet, które się chcą przebudzić, to znaczy, że które tam w głębi duszy czują, cały czas poszukują czegoś, które mają, czują kontakt, że tam jest jakaś po prostu intuicja, jakaś taka mądrość, która do nas mówi, że świat, w którym żyjemy, to jest jedno, ale tutaj jest też ogromny zasób, ogromna wiedza i ogromny potencjał, z którym kobieta chce się skontaktować, albo po prostu chce się skontaktować z samą sobą, z jakimiś cząstkami siebie, które odrzuciła gdzieś po drodze, bo ktoś jej powiedział, że coś nie wypada, albo że tak nie powinna się zachowywać i my w drodze życia zostawiamy jakieś cząstki nas, a kobieta przebudzona to jest taka kobieta, która zbiera te wszystkie cząstki siebie i zbiera je, żeby poczuć pełnię. Tak.
Kobieta, autorka jest pionierką kobiecej duchowości i ona tutaj jest założycielką właśnie takiego Instytutu Przebudzonych Kobiet. Jest to w ogóle kobieta kręgowa, prowadzi różne warsztaty odosobnienia dla kobiet. Dobrze, kochane, w takim razie trochę przeczytam Wam kawałek, fragment książki. Przekleństwo umysłowego spaghetti. Od czasu do czasu spotykam kobietę, która ma ten wyjałowiony wygląd kogoś, kto jest zagubiony w niekończącej się plątaninie umysłowego spaghetti. Wyobraź sobie swoją głowę jako talerz pełen spaghetti, mamma mia. Jej oczy są matowe i nerwowo obgryza paznokcie. Jej oddech nie sięga niżej niż górne żebra, a twarz ma spiętą, niemal zmrożoną. Co powinnam zrobić, pyta. Powinnam zostać czy odejść? Chociaż ten konkretny przykład dotyczy związku, taki syndrom pojawia się tak samo często w odniesieniu do pracy czy zmiany mieszkania. Szuka rady i różnych rozwiązań wszędzie, gdzie to możliwe. Jej najlepsza przyjaciółka doradza jej codziennie przez telefon. Natychmiast pozbądź się tego drania. W ośrodku medytacyjnym słyszy: przepracuj to, albo nigdy nie osiągniesz oświecenia. Jaka jest twoja relacja z ojcem? Pyta jej fryzjerka, domorosła psychiatra, a matka przyłącza się do tego chóru z radosnym. Każdy mężczyzna jest taki sam, nie można mu ufać. Wszystkie te głosy splatają się razem w jej głowie, aby stać się nieznośną wrzawą, niczym na marokańskim targowisku. I oto stoi teraz przede mną i oczywiście myśli, że gdyby tylko mogła dostać jeszcze tą jedną odpowiedź, tym razem właściwą, będzie wiedziała, co robić. Całe jej ciało błaga, proszę, nie wytrzymam już dłużej tej udręki, powiedz mi, co mam robić. Każda z nas była na miejscu tej kobiety w taki czy inny sposób. Z mojej perspektywy jest naturalnie oczywiste, że jeszcze jeden wkład w ten bałagan wcale nie załatwi sprawy. Kolejna rada będzie jedynie dodatkowym głosem w kakofonii jej umysłu. Kiedy same znajdujemy się w takiej sytuacji, to znak, że zgubiłyśmy drogę i straciłyśmy kontakt ze swoją własną istotą. Czujemy się wtedy jak samotna wyspa na oceanie niebezpieczeństw i złych wyborów. Zaczynamy polegać na swoich myślach, żeby tylko znaleźć właściwą odpowiedź i przepadamy w niekończącej się gmatwaninie umysłowego spaghetti. Następnym razem, gdy zobaczysz przyjaciółkę albo siebie w lustrze z tym zgaszonym spojrzeniem i głęboką bruzdą między brwiami, będziesz wiedziała, że koniecznym lekarstwem jest natychmiastowe odstawienie umysłowego podejmowania decyzji i mnóstwo przestrzeni na ponowne połączenie się z własnym wnętrzem. Zamęt jest jedynie symptomem, a przecież my chcemy dostać się do sedna choroby. Utraty kontaktu z ciałem i wewnętrzną mądrością oraz poczucie oddzielenia od całości. Dwóch śmiertelnych dla kobiecej duszy schorzeń. Tak naprawdę bieżący problem ma drugorzędne znaczenie i może się okazać, że przestanie istnieć, gdy kobieta połączy się na powrót ze swoim ciałem i swoją istotą. Niektóre kobiety zrzucą buty, rozpuszczą włosy i pobiegną do lasu. Niektóre usadowią się na opustoszałej plaży i zapatrzą w horyzont. A inne po prostu zamkną stanowczo drzwi do swojego pokoju, osadzą się w sobie, spędzając trochę czasu w samotności. Ale jeśli utracone połączenie trwało na tyle długo, aby narosnąć i się utrwalić, samotność może być bardziej niszcząca niż pomocna. W takim przypadku kobieta potrzebuje przewodnictwa i wsparcia osoby, której ufa. To może być terapeuta albo inna mądra kobieta, przyjaciel, mentor lub krąg kobiet. Ktoś, kto może wziąć ją za rękę i odprowadzić, niekiedy wyboistą drogą z powrotem do domu, do siebie, do swojego wnętrza. Proces uzdrawiania może trwać wiele miesięcy albo ułamek sekundy, w zależności od tego, jak poważne jest rozdzielenie. Cały czas doświadczamy chwilowo okresów oddzielenia, ale kiedy jesteśmy w swojej dobrej, zdrowej formie, bez trudu od razu wracamy z powrotem do tego, co prawdziwe. Po prostu uświadamiamy sobie, o, tu są uczucia, tutaj są myśli, a tu lśniąca obecność, w której to wszystko się wydarza. I natychmiast jesteśmy z powrotem w domu, mocno stojąc stopami na ziemi, sercem ogromnym jak dzwon ciszy, która łączy nas wszystkich. Jeśli z drugiej strony odłączenie stało się nawykowe i pozwolono mu się rozpanoszyć oraz dotknąć wielu obszarów życia, proces ponownego połączenia może potrwać. Pierwszym, oczywistym, choć nie zawsze łatwym krokiem jest danie sobie czasu, którego potrzebujesz, jakkolwiek długi miałby on być. Jeżeli każdego dnia masz możliwość spędzania trochę czasu w naturze, to jesteś w najlepszych z możliwych rąk. Lecz niezależnie od tego, czy masz dostęp do natury, czy nie, ta podróż zaczyna się zawsze w tym momencie od poczucia swoich stóp na ziemi i upewnienia się, że oddychasz głęboko do brzucha.
Na końcu tego rozdziału znajdują się ćwiczenia, które pomogą Ci połączyć się bardziej ze swoim ciałem jako kotwicą dla obecności. Jeśli trudno Ci porzucić paplaninę umysłu, który nieustannie wałkuje jakiś problem, możesz spędzić trochę czasu z przyjaciółką albo z pustą kartką papieru, aby zbadać wszystkie przekonania, które posiadasz w związku z daną sprawą. Możesz rozpoznać swoje wzorce, pytając, czy to jest całkowicie prawdziwe? Czy każdy zgodziłby się, że to prawda? Kiedy wypowiadamy przekonania na głos lub zapisujemy je na kartce, staje się oczywiste, że to szalone zatracać się w udręce chaotycznych myśli. Gdy tylko wytropisz jakieś przekonanie, odkryjesz inne, które jest jego przeciwieństwem. Najprawdopodobniej nieraz poczujesz, że obydwa są prawdziwe. Oto przykłady przekonań kobiety, która nie mogła wydostać się z toksycznej relacji. Wiecie co, nie będę się, kochani, już nad tym rozczytywać. Jeszcze tutaj tylko na koniec tego podrozdziału chciałam Wam przeczytać. Proste rozpoznanie, że nie jesteś swoimi myślami, pozwoli Ci się rozluźnić i zakorzenić w naturalnej obecności, gdzie doświadczasz życia bezpośrednio. Myśli staną się wtedy pożytecznym narzędziem, które może być też użyte w razie potrzeby, a nie zaciemniającym filtrem, przez pryzmat którego patrzymy na rzeczywistość. Kiedy głęboko oddamy się obecności, w naturalny sposób podejmujemy odpowiednie kroki. One całkowicie przekracza i dobro, i zło. Po prostu jest. No tak. Właśnie to chciałam tutaj tą kwintesencję Wam przeczytać, że często w tym chaosie chodzi właśnie o ten powrót do siebie, do swojego wnętrza i to poczucie, że my jesteśmy wszyscy połączeni, że nie jesteśmy oddzieleni, że my nie jesteśmy jakąś samotną wyspą, tylko jesteśmy połączeni, a szczególnie czuć to właśnie w kręgach kobiet, na spotkaniach z kobietami, jak bardzo jesteśmy ze sobą połączone. A tutaj autorka też właśnie podpowiada te ćwiczenia powrotu do siebie. Ja tylko tak pokrótce powiem, że chodzi o oddech, tak, że w razie jak jesteśmy w tym chaosie myśli, żeby spróbować skoncentrować się na oddechu. To jest taka jedna metoda. Tak, starać się oddychać aż do brzucha, <clears throat> żeby ten oddech gdzieś tu się nie zatrzymywał.
Przeskanować ciało, czyli tak, drugą metodą taką jest powrotu do siebie, przeskanować ciało, czyli zobaczyć, jak ja się teraz czuję, tak, jak czuję, czy nic mnie nie boli, czy czuję się komfortowo. I takie otwarcie na zmysły, że w danym momencie, czy ja czuję promienie słońca, które padają na moją twarz, czy czuję smak tego, co jem, zapach, który się unosi, czy czuję fotel, na którym siedzę. No to jest taka forma powrotu do siebie, tak, żeby wychodzić z tej głowy, z tego chaosu i wracać do ciała. Bardzo Wam polecam, kobiety, w ogóle książkę wydawnictwa Biały Wiatr. Jest bardzo o takiej drodze właśnie do swojej kobiecości. A więc jeszcze raz, kochane kobiety, wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet. Szczęścia, miłości, docierania do swojej prawdy, odwagi, żeby ją wyrażać, żeby być sobą, żeby dzielić się światem, dzielić się ze światem taką prawdziwą sobą, żeby być skierowanym w kierunku życia, żeby odnajdować swoją pełnię, żeby ufać sobie i swojej intuicji. Życzę Wam pięknego dnia, kochane kobiety. Do zobaczenia i usłyszenia.